Witam serdecznie na wojnie. Nie mamy szturm, więc wszystkie nasze karty ładują się na sześć klocków, o ile mamy mm, oddziały, przynajmniej na ten jedenastym levelu z maną. I wiadomo, są jakieś tam zmienne, że nie musi być ten jedenasty level, jeśli macie kostiumy i tak dalej. Bijemy się z sojuszem Audácia Time i jest to sojusz bardzo mocny. On jeszcze niedawno miał siłę wojenną dwieście dziesięć tysięcy, teraz ma dwieście trzy tysiące sześćset i jest po dwóch przegranych. I ewidentnie albo jest mocniej, mocny w ataku, albo po prostu ma trochę lepsze plansze niż my, bo my mamy pięć tysięcy trzydzieści osiem punktów, oni cztery tysiące siedemset dziesięć, ale mają czternaście ataków więcej. I na przykład taką obronę zbijają za każdym razem na raz. Złotousta, szal, kajdan, fiskoil, pieprzny płomień, prawie każdy na, yy, na dedykowanym, legendarnym oddziale. Spada sobie za każdym razem bez problemu. Jest to, jest to szturm, więc wiadomo, że wszystko się może wydarzyć, ale brakuje im trzysta trzydzieści, powiedzmy, zaokrąglając punktów, a mogą zdobyć siedemset, więc tak naprawdę musieliby co drugi atak bić za zero, żeby się z nami zrównać, a nie jest to możliwe. My jesteśmy blisko resetu. Szczerze myślałem, że z nimi wygramy, bo nie były te obrony jakoś tak spektakularne, mocne, ale ewidentnie gdzieś tam nam nie dopisało i tego na przykład gościa bijemy już chyba na milion razy. Wszystko, <clears throat> wszystko jeszcze przede mną. Będę się starał zbić te trzy obrony, dwie, dwie pani zimy i jedną Hator, z panią zimą zresztą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze zanim zacznę walczyć, to trochę u nas zmian. Mamy trzy nowe persony. Odszedł od nas po wojnie Lis, Lisek Chytrusek. W sumie bez tam większych wyjaśnień, po prostu napisał dzięki za grę. Odszedł od nas Kastamir, bo mówił, że już nie ma za bardzo czasu. Dzięki za wspólny czas, bo był, grał u nas bardzo długo. I odszedł Stanis Baratheon, który poszedł odpocząć do Last Hope. Ale, ale jest cały czas z nami na czacie i gdzieś tam myśli sobie, jak porobi karty o, po, o powrocie. W ich miejsce właśnie przyszło do nas Lumi, przyszedł do nas Sebidin i przyszedł do nas Redeem Life, którego możecie zobaczyć na wieży słów dosyć wysoko. Eee, nic, nie przedłużając, witam wszystkich nowych na pokładzie. Obyście trochę dłużej pograli niż Lisek Chytrusek, a ja się zaraz chyba biorę jako na pierwszy strzał za tą Hator.
Tutaj mam taki pomysł, nie wiem, czy to wypali. E, tak naprawdę Isarnia jest dosyć, ma, no słabe ma statystyki, więc może mi paść bardzo szybko, ale liczę na to, że skoro jest tutaj tank defensywny, to trochę udaje się przeżyć. Mam Dispela od Cao Cao, z minionów mam Dispela z Isarni, ze Speca oraz z Klocka. A mam Itar, która kradnie i mam Ciemnopierza, który może ich oślepić, a do tego również może mm, podbić mi atak i defa, co zwiększy moją przeżywalność i no i nic, no po prostu liczę na te... Trzymajcie kciuki, żeby było te sześć, sześć niebieskich na start, bo naprawdę jest teraz już, no wszystko zależy od tego, żebym dobrze zaatakował. No niestety nie ma tych, nie ma tych yy, niebieskich, ale są fiolety, więc ja sobie na razie zagram tutaj po ciemnopierza. Zagram sobie drugi raz po ciemnopierza. No niestety są odbicia teraz, więc ja w teorii nie powinienem, kurczę, grać tą Isarnią, ale, ale spróbuję mimo wszystko. Hmm, no i nie chciałbym teraz odpalać Kalo. Eee, mam nadzieję, że ten jeden klocek go nie odpali. Wręcz mu tutaj ukradnę tą manę. Ale reszta odpala, więc ja sobie odpalę ten diament. Okej, chyba to dźwignę. No początek nie był wymarzony, ale udało się.
Lecimy dalej, oby z lepszą planszą. Tutaj taki przeciwnik, skład, którym idę, nie jest jakiś idealny, ale Hathor i Ryś, Ryś mogą mnie uratować przed ciemnopierzem, przed jego oślepieniem, przed Milady również. Chanji oczywiście może mi powstrzymać otrzymywanie wzmocnień, ale jest na skrzydle, więc mam nadzieję, że zdążę ją wybić. Przez to idę trzema fioletami, zielonymi. Mam dosyć mocną Kiamarę, mam tutaj Galapago, który oczywiście minionów oprócz ciemnopierza nawet nie ma do zabicia za wiele, ale jak tutaj go biorę, bo może dać mi krytyk, a po drugie no, no po prostu chcę jakiegoś mocnego uderzenia. Mam nadzieję, że uda się tym razem te sześć zielonych zdobyć. Ok, tym razem niebieska plansza. Czy jakiś cud się zdarzy i coś wpadnie zielonego z dołu? Chyba nie. Hm. No tu będzie niestety odbitka. No i oczywiście musiało jeszcze w kombo uderzyć ciemnopierza. Świetnie. No niestety, plansza nie dopisała. Absolutnie. W tym ataku nie mam typowego dispela, ale mam Diaosian i mam prowokację, więc... Yy... I tutaj mogę teraz zaryzykować na start jakąś kaskadą w poszukiwaniu niebieskich klocków, bo mam, mam tutaj Ludwika. Eee... No kurczę, no poprzednio miałem tą niebieską planszę, więc nie wiem, czy teraz dostanę niebieskie klocki. Oczywiście nie, ale, ale za to są fiolety i sobie pójdę po nie przez taką kaskadkę delikatną. Ok. Odpalam sobie Diaosian oczywiście.
Będę chciał wybić tutaj tą stronę całą. No i siadło. No i jest reset. Tam te dwie dobitki zrobił, zrobiła Anita, znaczy Analia, przepraszam, Otylia oraz, oraz y, Twisted Fate. I popatrzcie na ich obrony. Ogólnie no nie ma jakiegoś wielkiego szału. Kilka kreskówek, e, kilka Milady, kilka y, kart, które w teorii nie powinniśmy się od nich odbijać, bo powinniśmy grać lunarami na nie, na tego i na tego defa, ale oczywiście szliśmy bez, bez lunarów i tam traciliśmy punkty. Jeśli przegramy, to przez to, że lekceważyliśmy te obrony i one były za mało punktów. Ale ta obrona jest bardzo ciekawa. Zachęca do zagrania żółtym kolorem. E, tylko popatrzcie, co tu się kryje. E, Sowa bije więcej o czterdzieści procent cele światłości, a Griffin obniża manę o sto procent światłości. Także mm, tutaj jest podpucha, żeby grać żółtymi, a dwie karty mocno przeciwdziałają żół-, y, żółtym właśnie bohaterom. I ja sobie go chyba, kurczę, za mało punktów, a chciałem go zaatakować fioletowymi na przekór. No nic, muszę sobie kogoś znaleźć tutaj, kto, e, kto mi się nada na mój fioletowy skład, a będzie sporo warty. Idę takim dosyć szalonym składem. Nautika nie zrobiona do końca, ale ona ma i tak statystyki prawie takie same jak Hel. Eee, no może nie jak Hel, ale jak Frida. I tak naprawdę biorę krzewo tutaj, żeby zatrzymała, no nie wiem w kogo uderzę jako pierwszego, czy, czy w Xiamarę, czy, czy w Siarę, czy w Szala, ale no musi mi krzewo to przetrzymać. I tak naprawdę tutaj liczę na, na sześć fioletów. Jeśli je zdobędę, no to ugram to. Jeśli nie zdobędę, będzie sromotne zero. E, drugie zero zrobili już na mnie pod rząd, co daje jaką, jakiś cień nadziei. Ok, no i mamy te fiolety. I krzewo raczej nie będzie użyta, no bo nie będę chciał jakiś wywoływać tutaj kombosów. Robimy, nie mają żadnych tutaj wid-, aha, dobra.
Xiamara tutaj nic nie, nie oberwie. I teraz pytanko. Kurczę, no myśl, ja liczyłem na to, że, że uda mi się na, na pusto uderzyć w prawo, ale nie udało się. Naprawdę. Dobra, daj mi manę dla Hel. Okej, na pusto teraz Nautika znowu. I tu będzie wygrana. Uła, Timius mocny. A, kurczę, bo nie chciałbym oberwać teraz od tej Xiamary. Więc zagram sobie jedną rundę tutaj w ten sposób. Ona odpala, więc uderzmy. Nautika żyje. Miło. On tu nie chce, niestety nie chce umrzeć. No ale padł. Ok, na tego przeciwnika mam taki pomysł, że Gazela jest w stanie zablokować oślepienie i wyleczyć mnie z, z siary. E, oczywiście Timius bije mocniej żółte, ale podejmę to ryzyko. Mam bardzo mocne uderzenie czerwonymi. E, no nic, no oby, oby siadł ten atak. sześć czerwonych klocków albo sześć żółtych na start. Naprawdę mi tutaj sporo, sporo daje. No nie chcą mi dawać tych klocków dzisiaj za bardzo. Więc pójdę po, na razie po te sześć e, żółtych. I na razie w sumie nie musiałbym używać jeszcze ani gazeli, ani... Dobra, w sumie gazelę użyję sobie już teraz, bo klocki uderzą mocniej. Hmm, kogo się bardziej boję? Chyba tej strony, więc sobie tą wyciszę. Dobra, na razie pójdźmy w taki sposób.
W taki sposób. Aha, poszedłem w uniki. Hmm. Trochę liczyłem, że na pusto mi się uda uderzyć. Kurczę, żeby nie schrzanić. Byle Timius nie zabił gazeli. No jest ciężko. Spróbuję tutaj na razie. Przydałoby się znaleźć czerwone. I chyba, nie jestem pewien, ale chyba go zabiję od tych klocków. Dobra, poszedł. No to będzie szalony atak, bo tak naprawdę chcę ściągnąć wszystko oprócz Viviki, której nie jestem w stanie tym ściągnąć, tym składem. Eee, puh, no tak naprawdę tak, jeśli uda mi się Mikiego załadować, to jestem w stanie zablokować tutaj tą trójkę na środku. Jestem też w stanie, jeśli załaduję Konga, zabić Milady. Relius ma mi tutaj skład ożywiać. Nie do końca jestem przekonany, czy ten Miki powinien zagrać, bo ona może no nie dać się, no wiecie, wyciszyć. To jest barbarzyńca. No nie wiem, dobra, ryzykuję, kurczę. No mam nadzieję, że tym razem będzie spoko. Ajajaj. Ani niebieskiego, ani czerwonego. Dobra, może czerwony podejdzie tam na dole. Ok. E, tylko teraz tak. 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 I Milady musi się tutaj odpalić przed Ok. I teraz ty tutaj tak. Tobie się nie dam oczywiście odpalić. Albo ci się dam, bo masz odbicie od, e, od wiecie kogo. No to oby, oby jakoś tam nie wskrzesił za dużo. Dobra, nie ma tragedii z tego względu, że... Kurczę, trzeba było wpierw Kongiem zacząć. Hmm. No nie no, muszę zabić tego. Ajajaj, no źle jest, źle. Bo nie mam gdzie szukać za bardzo czerwonych. Czy jak zabiję Reliusa, to już jest wygrana. Tylko czy jestem w stanie go zabić? Musiałby mi wpaść. Kurczę, no musi mi się udać ją wyciszyć po prostu. A, Jezus. No nie zabiję go, no. Plus jest tylko taki, że ja będę wpierw... Okej, nikogo nie podnieśli. To jest duży pozytyw. Co ja robię? Czemu ja nie uderzyłem w Reliusa? Jezus, dobrze, że mogę to naprawić, ten błąd. Ale ten błąd mógł mnie kosztować wszystko. No i teraz przepychanka zostaje tylko z Viviką. Ale może jakimś cudem uda mi się ją tym razem wyciszyć. No mam trochę na niej, na niej potworków nałożonych.
Hmm. No to może trochę potrwać. Zobaczmy, czy ją uda się wyciszyć. Nie udało się. Najgorsze jest to, że ona jest ustawiona tutaj na środku. No nie no, po prostu muszę się dokopać do, czerwie- do czerwonych. I starać się ją wyciszyć. Nic innego nie jestem w stanie tutaj zrobić. Hmm. Oczywiście odporność, odbicie i tak się możemy teraz przepychać już do końca. No nie wiem, wydaje mi się, że jeśli nie wyciszę, to nie jestem w stanie tego wygrać. Okej, jest wyciszona. To teraz kwestia tego, czy załaduje się, zanim się odciszy. Okej, siedzi. Także jedna odbitka, ale no za późno, jakieś zielone się pojawiły na planszy. Eee, za godzinę czterdzieści podsumowanie. Prawie trzysta punktów zdobyte, ale to będzie chyba i tak za mało. Nam zostało osiemnaście ataków, im zostało dwadzieścia cztery, czyli sześć, a-, sześć ataków różnicy. Czyli mogą zdobyć trzysta punktów. Kurczę, my to chyba nawet zaczęliśmy wygrywać. No ale zobaczymy. Zobaczymy za półtorej godziny. Trzymajcie kciuki. Jest już po wojnie.
I niestety przegrywamy o sto jedenaście punktów, czyli o dwa dobre ataki na takich koksów albo trzy ataki na trochę słabsze obrony. Niestety przejdźmy do podsumowania na planszy. No tak wygląda plansza końcowa i tego na przykład biliśmy dwa razy i nie potrafiliśmy go zbić, bo był bity na przykład bez już księżycowych postaci. Ale nieważne, to jest nieważne. E, po prostu na końcówce daliśmy totalnie dupy i nie ma co tu ukrywać. Jeśli chodzi o moją obronę, zagra-, posta-, postawiłem, postanowiłem dać taką totalnie defensywną obronę. Tylko dziewięciogłowa bestia tutaj bije, no i ciemnopierz, wiadomo, jeśli rozda na boki tego swojego speca, no to też uderza. Postawiłem tutaj na to, że Relius będzie wskrzeszał ciemnopierza, Hathor utrzyma ich przy życiu, no i to się tak będzie toczyło. I pierwsze trzy ataki na mnie były, yy, no spadałem na raz. Następnie bili mnie za zero, za zero, za chyba osiem i potem mnie już ubili za trzydzieści sześć. Także trzeci atak był na cztery razy i ostatni atak był na dwa razy. Czyli łącznie bili mnie cz-, pięć razy w sumie. Nieźle. Um, jakaś najlepsza obrona? Nie wiem, która była najlepsza obrona. Chyba od Paula, który teraz wyszedł na Tytany, więc będzie jako ex-członek. No ta, ta obrona właśnie najlepiej broniła w sumie. No i tak jak mówię, no byłem zdziwiony, że ta się obrona nie broniła, ale no tak się też zdarza. Przeciwnik był w naszym zasięgu. Myśleliśmy, że te sześć tysięcy punktów jesteśmy w stanie wykręcić, no ale niestety końcówka nam nie poszła. Jeśli patrzymy na tabelę, to wygląda, jakby wcale tak źle nie było. Tutaj na dziesiątym miejscu był Paul, tylko że wyszedł właśnie na te tytany, więc jakby od razu się zrobiło dla nich więcej tego czerwonego. No dwa pierwsze miejsca dla nich, wiadomo, yy, zrobili fulla, potem Malacinio i Mati zagrali też bardzo ładnie, Redeem na debiucie też bardzo fajnie zagrał. No i Maximus też jest w tej dziesiątce razem z Paulem. Potem druga, druga dziesiątka totalnie dla nich i tu jest właśnie ta różnica. Tu jest ta różnica, bo trzecia dziesiątka znowu jest cała niebieska, bez dwóch, bez dwóch osób. No i mi się wydaje, że ten szturm zagraliśmy ogólnie całkiem nieźle. sześć tysięcy bez mała na, na szturmie to jest fajny wynik. Trochę zabrakło pomysłu na końcu, zabrakło trochę pomysłu na początku, byliśmy niepotrzebnie bez, bez lunarów karty z minionami, mimo że pisałem, żeby tego nie robić. Nieważne, przegraliśmy, bierzemy za to wszyscy odpowiedzialność. Um, tak czy inaczej, o Sebidin też, powiedzmy, że dobry debiut na szturmie, sto siedemdziesiąt sześć punktów to nie jest, nie jest źle.
No i co? No i końcówka, wiadomo, troszkę niebieska, aczkolwiek ostatnie dwie osoby są na czerwono, także nie jest, nie ma tragedii. No Lumi troszkę słabszy debiut i w, i w defie, który sam ustawiałem, więc biorę odpowiedzialność na siebie. I, i, i w ataku też troszkę gorzej, ale tak jak mówię, to jest szturm. Nie rozliczam za złe plansze, bo no sam też co, na tego Jimmy'ego, co biłem go, no to też yy, yy, no co tu poradzić, no nie miałem, nie dostałem, nie dostałem tych klocków i się odbiłem i tyle. I podejrzewam, że reszta też tak, jeśli, jeśli w taki sposób przegrywamy y, walkę, no to ja nie mam tego za złe. Gorzej, jeśli przegrywamy już na samym wejściu złym składem. A dajcie znać, jak Wam poszedł ten szturm. W środę jest kolejny. Mam nadzieję, że tym razem, znaczy, że ja zagram tak samo dobrze albo lepiej, ale że my tym razem zagramy jako sojusz lepiej i sobie poradzimy. Nie sprawdzę siły wojennej, bo w sumie mamy, mamy jednego eksa na, na, na tytanach, także nie ma tematu. Ok, nie przedłużając dłużej, trzymajcie się.